Cześć, z tej strony gramynamaxa.pl. Tym razem opowiemy wam o grze nazywanej najtrudniejszą w obecnej generacji konsol. Mowa tutaj oczywiście o Demon's Souls.
Gra ma wręcz swoją legendę. Została wydana tylko w Japonii, ponieważ myślano, że jest za trudna dla reszty świata. Kiedy gracze zaczęli domagać się swoich kopii Demon's Souls, postanowiono wydać grę w Stanach Zjednoczonych. Po kilkunastomiesięcznym oczekiwaniu i wielu prośbach ze strony europejskich graczy, gra w końcu trafia na stary kontynent.
Czym jest tytuł owiany taką sławą? Demon's Souls to japońskie RPG, w którym skośnooki pierwiastek jest najmniejszy ze wszystkich dalekowschodnich produkcji. Nie ujrzymy tu dziewięciolatków ratujących świat na latających maszynach. Będziemy wrzuceni do krainy, która dawno przestała mieć nadzieję na lepsze jutro. Śmierć i rozpacz ogarnęła królestwo za sprawą króla, który obudził pradawnego demona o bardzo oryginalnej nazwie The Old One.
Jakie będą nasze zadania? Tego wam nie zdradzimy, co jednak przyciągnie nas na długie godziny do tej wyjątkowej gry? Pewien mistycyzm drzemiący głęboko w designie właśnie tego tytułu, ponieważ właśnie Demon's Souls ma swój magnetyzm, który sprawi, że będziemy zatapiać się w jego świat.
Jeżeli chodzi o walkę, to będzie ona odbywała się w czasie rzeczywistym. Za pomocą przycisków R będziemy sterować prawą ręką, natomiast przyciski L to tarcza lub broń w ręce lewej. Będziemy mogli leczyć się ziołami lub unikać ataków, turlać się lub bardzo szybko biegać. Szarża, parowanie i unikanie ciosów lub blokada będą miały wpływ na nasz pasek wytrzymałości. Jak to w grze RPG bywa, mnogość opcji oddana w ręce wytrawnego gracza.
Dodajmy możliwość współpracy po sieci, lecz dodatkowi gracze pojawią się jako dusze, które nie do końca biorą udział w rozgrywce. Mają wpływ na nasz świat, pozostawiając znaki runiczne, które będą ostrzegać przed pułapkami oraz wskazywać miejsce ukrycia ważnych przedmiotów.
A teraz pora na najważniejsze pytanie. Co jest bowiem tak trudnego w Demon's Souls? Na pewno fakt, że śmierć będzie nam towarzyszyła już od tutoriala z góry skazanego na przegraną. Kiedy zginiemy, nasza dusza będzie mogła się odrodzić i walczyć o odzyskanie ciała z energią zmniejszoną co prawda do połowy. Dodajmy, że Demon's Souls zdecydowanie nie wybacza. Każdy przeciwnik w ciągu kilku chwil jest w stanie zrównać nas z ziemią. Wszędzie czają się wielcy bossowie, a nawet jeśli na nich nie trafimy, to pewnie wpadniemy w pułapkę, których wcale jest niemało.
No dobra, powiecie, umrę i zaraz się odrodzę, okej. Jednak stracicie wszystkie dusze zdobyte do czasu śmierci, a jest to jedyna waluta dostępna w grze. To gra dla rozważnych oraz odważnych.
Poczujcie klimat znany wam doskonale z kultowego Diablo. Polujcie na demony i wysysajcie z nich dusze tylko w Demon's Souls, tylko na www.ultima.pl.